Cześć, jestem Kinga i witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, jak po tytule się pewnie domyślacie, nagrywam filmik, w którym to Instagram decyduje o moim dniu, także jestem mega podekscytowana, nie ukrywam, że zawsze coś takiego chciałam nagrać, także w końcu jest ten dzień. Wy z tego, co zauważyłam, też jesteście mega podekscytowani i bardzo taki filmik chcieliście, także go nagrywam. Będzie to polegało na tym, że ja na moją relację na Instagramie będę wrzucała Wam jakieś pytanie, e, przykładowo, który outfit mam wybrać, co mam zjeść na śniadanie i tak dalej, i tak dalej. Będziecie mieli dwie opcje i będziecie wybierać czy to, czy to. I to, co wygra, to będę robić, jeść, cokolwiek innego e, tam sobie wybiorę. Także ja, widzicie, już wstałam, pomalowałam się, umyłam głowę, także mam związane mokre włosy. O reszcie rzeczy będziecie wy decydować. Jestem bardzo głodna, także w trakcie malowania zrobiłam już pierwszą ankietę, w której zapytałam Was, co mam zjeść na śniadanie. Dałam Wam dwie opcje, czyli owsiankę i tosty. E, minęło jakieś, nie wiem, może pięć minut, także jeszcze z pięć minut poczekamy, ponieważ myślę, że będę nadawała Wam na tę ankietę jakieś dziesięć minut, e, coś takiego. Zobaczymy, co wybierzecie, chociaż podejrzewam, że wybierzecie owsiankę, ale to zobaczymy. Jeszcze chwilę poczekam i zobaczymy, co zadecydowaliście.